Widzowie, mamy czerwiec, to nie sierpień i zobaczcie, tak to wygląda wszystko, widzowie, czekałem troszeczkę króciutko, widzowie, no i słuchajcie, zrobiłem taką mini wpadkę, bo z racji tego, że ostatnio się wrzuciłem, miał być taki, wiecie, taki bardzo taki luźny, troszeczkę chodzę spać, ale słuchajcie, nagrywam to na razie w przód, tamto rzeczy wtedy, kiedy ci nagrywam w tym samym dniu, to tamten odcinek, kiedy sadziłem te drzewa, e, poczekałem tam z pięć minut w realu, sprzedałem sobie przez minut i nagrywam kolejny odcinek. Więc teraz wam się tutaj wkleję, może wkleję wam tutaj tak tam zdjęcie wam wkleję, ile tam widzicie wyświetleń pod tamtym filmikiem. No jakby w kolejnym też odcinku dodam to wszystko, żeby nie było problemów oczywiście, czyli po prostu będę szedł spać i na tym to będzie podstawa, więc ile, ile widzicie, że na tego jeszcze nie wrzuciłem, więc jak wrzucę, to na pewno wam wkleję, kiedy to będę montował, wtedy wam wkleję ten zdjęcie, ile już udało się wbić te wyświetleń. Więc no, tak to niestety wyszło, e, ale no mam nadzieję, że no, zrozumiecie, o co chodzi. Zaraz będziemy ścinać te drzewa, no fajnie to wszystko wygląda, mamy tutaj klimat przynajmniej, ja się będę się to niestety ściąć. E, będę się troszkę męczył z tym, więc najpierw co, najpierw co zrobimy, to wykupimy sobie, e, a może mam? Zresztą nie wiem, czy mam. O kurde, teraz nie wiem, czy ja mam to, widzę, muszę najpierw poczekajcie chwilę jeszcze. Troszeczkę pościnałem drzewa, popróbujemy przynajmniej, będę się troszeczkę uczył, więc ten odcinek trochę będzie mega długi. Albo jeszcze poprzedni będzie jeszcze kolejny odcinek, będzie wicinkowy, zobaczymy, jak to wyjdzie. No nie, muszę kupić, muszę kupić tak. Pierwsze co kupię, to kupię sobie, to będzie tutaj? Nie, to idzie tutaj. Muszę kupić sobie piły łańcuchowe, byle jaką, przecież to bez różnicy. Czerwoną. No, kupiliśmy. Więc tak, potrzebuję tak, yy, technologia maszyn, sprzęt leśniczy, gdzie to tam sprzęt leśniczy? Eee, sprzęt leśniczy, tutaj jest sprzęt leśniczy, to tak, jakby to zrobić, bo ja potrzebuję, wiecie co, nie? Bo ja potrzebuję tak, mam tutaj coś takiego, no to będzie jedna z podstawowych rzeczy, którą mogę kupić, zobaczcie, o. Małe drzewa byśmy musieli, musieli cinać, więc to myślę, że wezmę. Najtańsze co może być, wiadomo, dziewięćset dolków i pojedźmy tam to wziąć. Ej. Aha! No, potrzebujemy jeszcze tak, jeszcze potrzebujemy jakiś traktorek, więc weźmiemy sobie jakiś traktorek szybko. Więc będziemy się, widzę, uczyć leśnictwa. Wiecie, że jestem w tym słaby dosyć, więc troszeczkę będziemy się uczyć. Więc będziemy się troszeczkę w tym odcinku uczyć tego leśnictwa. Ale fajnie też, że tu wyglądają mega sztosowa. Tutaj mega wyglądają te drzewa, zobaczcie, mają klimat po prostu. Tutaj mają po prostu taki klimacik mają, że szok. Ej, no zajebiście to wygląda, taki klimat widzę, no kto wie, no fajnie to wszystko wygląda. Lecimy teraz, wiem, drzewa. Lecimy dzisiaj, będziemy te zbierać, oczywiście troszeczkę będziemy najpierw po kawałeczku.
Gdzie powoduje mi się się nauczyć, widzę tego, tego zbierać, widzę tą łyżeczką. Podobno to jest łatwe czasami, po prostu czasami to się lepi, ale to, to jest dla mnie trudne. Będę musiał tego się nauczyć. Będę musiał pamiętać mechaniki, jak to działa ten mechanizm, jeszcze leśnictwa jeszcze do tego końca nie wiem, więc troszeczkę ten będzie mało tomny dla mnie, więc będzie troszeczkę odcinek uczący, jak to robić, nie? Lecimy, mm, no odcinku będzie mało robić, ale zobaczymy. Bierzemy tutaj to. Yy, mam nadzieję, że wystarczy oczywiście to wszystko, żebyśmy to mogli wszystko zrobić. Będę się nauczyć, jak to, jak to wszystko się obsługuje. Co jest pod takim klawiszem, nie? Wiecie, że ten hak jak to robi, bo to będzie robota, więc w bazie to robota będzie robił ten hak, będzie tu robił, nie? Więc warto o tym pamiętać. No i tak pisałem, tak pomyślałem, że może zrobimy te, te znajdźki na tej mapie. Powiem, że są takie znajdźki, dawno ich nie było, więc kto wie, może porobimy sobie na takim odcinku. Nawet bym wam, bym wam kolejną mapę, jak gdzie to znaleźć. I myśmy mogli z tym zrobić odcinek. No nie? Yy, więc no. Yy, na oko. Lecimy sobie ścinać drzewa. Zaczniemy odtąd, żeby było łatwiej po prostu. Tyle ile nam się ściągnie, to uda nam się ściąć. Po prostu. No ścinanie drzewa to są łatwe. No, no małe kawałeczki też można to robić, to jest jeszcze lepszy sposób po prostu. Małe kawałeczki robię, to zawsze kiedyś to robiłem, a teraz to też robię takie długie kawałki, żeby to też się zmieściło w tym, o. Zacznijmy od razu tutaj, a nie, to nie moje nawet jeszcze jest, tam jest moje drzewa są, więc lecimy tam szybko. Mm, dobra, lecimy tutaj, o, tu chłop sobie chodzi. Chłopie, uważaj, bo będziemy ścinać drzewa. Zaczynamy. Mm, dobra, bierzemy. Dobra, to jest tak, muszę to dobrze ściąć. Ej, co jest? Ej. What? Widzowie? Czekajcie. Okej, a to mogę w sumie teraz wziąć. Zaraz zobacz, jak to lewituje po prostu. Co jest? O, popchnąłem, to musiałem po prostu popchnąć. Ej!
Okej, widzowie. Dziwne są te drzewa, strasznie są te dziwne te drzewa. Ej, widzę, pójdę spać jeszcze, może to tam muszę trzeba poczekać, zanim to urośnie. Co jest? One są takie chude? Te drzewa? Ale jakaś jeszcze jakieś inne drzewa na tym farmingu. No zobaczcie, widzę, to widzę, wygląda dziwnie. Czemu mi całe skasowało się, widzowie, co jest? Może lepiej to od góry było uciąć najlepiej, właśnie. To są takie grube, no znaczy to, to są grube te drzewa są, po prostu tutaj są te grube te drzewa. Właśnie, a tam u mnie są chudziutkie. Chodźmy sobie jeszcze spać. Bo w ogóle tu widzę, zasiałem, widzowie. Pójdźmy jeszcze tam dwa dni spać jeszcze. Więc jeszcze ten, chociaż ten odcinek będzie nawet charytatywny, widzowie, po e, jeszcze ten. E, zobaczymy dopiero w kolejnym odcinku, jak to będzie, widzowie, z tą sytuacją, z tymi lajkami, czy tam z wyświetleniami. Więc warto jakby te wyświetlenia fajnie też byście byli, nie? Troszeczkę na tym hajsie trochę zarobię, na tym wspaniale, no muszę, nie? A jak widzicie na przykład dwadzieścia pięć wyświetleń, no to wiadomo, wtedy dwadzieścia pięć tysięcy wpadnie. Wiadomo, to jest, to jest jakby byłoby jeden like, ale wiadomo, jak na przykład będzie wtedy dwadzieścia lajków, yy, dwadzieścia cztery, to wtedy nie będzie dwadzieścia cztery tysiące, tylko wtedy będzie dwadzieścia tysięcy, więc o tym wam jeszcze nie powiedziałem, więc jeszcze taka roga musi być, nie? No i teraz potem idziemy sobie, czy te one są grube, może one powinny być grube według mnie, no kurde, one są takie chude, po prostu to będę się od góry będą się ścinać, widzowie, bo one są takie strasznie chudziutkie są strasznie, widzowie, te drzewa. No nie wierzę, zobaczcie, ale chudziutkie są. To czekajcie, muszę coś tu zobaczyć w tym farmingu. Pakiet tutaj, tak, jest to, te, te, to pola, sadzonki, to wszystko, no nie ma nic, nie? Ja pierdzielę. No no, to ja się nie nauczę tak dobrze ścinać, bo chciałem, to ja mam lepszy sposób, jak to będziemy ścinać, bo nie wiem. Chodźmy. Zacznę też ścinać, pościnam trochę te drzewa.
No widzowie. No widzowie. No to, to mi się też nie zdarza, bo tak strasznie są króciutkie te drzewa. Hmm, widzowie, dobra. Robimy to. Kurde, widzowie. A to się też włączyło światło w tym.
Dobra. Dobra. No to gdzie ten tartak może widzowie być, jak myślicie? O, tam muszę zobaczyć. To idziemy tam za szybko to sprzedać. Dobra. Zacznijmy to na razie sprzedać. Jest dwa la. X D widzowie. No taką miniaturkę zrobię, o. Piksunia. No co to ma być, kurwa? Co to tak driftuje, widzowie, jakoś? Dobra, mm, lecimy. To nie wypada ani razu, więc to jest jedyny plusik. To już mogę to na przyczepę to mogę zadać, myślę, że będę mógł tak zbierać, a to takie chudziutkie widzowie było. Ja pierdzielę. No dojedziemy na miejsce zaraz szybko. I no, będziemy to na koniec na odcinek, tak więc zobaczymy co jak tam w tym odcinku wam udało się wyjście wyświetlenia. Ale to dziwne, dziwne, że czasami wiecie, tak wali podłogę, to ma czasami nie.
Zobaczcie, no to już nic nie zrobiłem, a się wyrąbałem. No jakim cudem to jest możliwe? No zobaczcie, no jakim cudem. Nic za nie wypadło, więc chodziło spoczko. Wiadomo, choć to ten koleś, zobaczcie, bo on tak driftuje, znaczy ten koleś tutaj driftuje. No ten tutaj, o. No zobaczcie, no. Tam dalej, kurde. Ciekawe, nam tu zarobić, jak myślicie? No tych drzew, to mogę nam drzew, to mogę zawodować, widzowie, ja. Zobaczcie na takich długich drzew, nie? No, mamy. Są te biura, widzowie, zobaczcie. No tam muszę, widzę, pojechać, tam gdzie ten jestem teraz. To nie, tutaj to nie mogę tego wysypać w tym miejscu, nie? Ale to na razie końcę dzisiejszej trzydzieści, tylko chcę to na razie sprzedać. Hmm.
A, sprzedałem to, bo tu muszę jeszcze coś, dobra, tutaj trzeba kliknąć jeszcze to. dziewięćdziesiąt pięć dolarów dostaliśmy, więc ja mam sobie dziękuję za ten odcinek, jeszcze w następnym tylko troszeczkę popróbujemy to wszystko sprzedać, ale przed tutaj z przyczepką jednak, bo no są małe te chude drzewa, więc będę to robił ręcznie po prostu, bo ten, to są takie małe chude drzewa, że myślę, że będą to grube widzę będą, a tak to są chudziutkie. Widzimy się widzę w kolejnym odcinku. Pa, pa.